Wskazówki dotyczące wyzwań i zmian w zdrowiu fizycznym starzejących się osób dorosłych z niepełnosprawnością intelektualną. Wraz z wiekiem w organizmach osób starszych zachodzi wiele zmian, które wpływają na ich zdrowie fizyczne i ogólne samopoczucie. Proces ten jest bardzo zmienny, ponieważ populacja osób starszych jest zróżnicowana pod względem stylu życia i czynników środowiskowych. Starzenie się powoduje zmiany fizjologiczne we wszystkich układach organizmu, w tym w narządach zmysłów, układzie mięśniowo-szkieletowym, układzie skórnym, układzie trawiennym i układzie odpornościowym. Wpływ starzenia się na te układy może być zarówno subtelny, jak i znaczący, z potencjalnymi konsekwencjami dla jakości życia danej osoby. Utrzymanie zdrowia fizycznego i funkcjonalności. Jednym z najważniejszych wyzwań stojących przed osobami starszymi jest utrzymanie ich zdrowia fizycznego i funkcjonalności wraz z wiekiem. Zmiany te mogą prowadzić do różnych problemów zdrowotnych, w tym upadków, urazów mięśni i zerwania więzadeł. Ponadto starzenie się wiąże się ze zwiększonym ryzykiem wystąpienia chorób przewlekłych, takich jak otyłość, zaburzenia sercowo-naczyniowe, cukrzyca i inne. Wyzwanie to pogarsza fakt, że wraz z wiekiem ludzie praktykują bardziej siedzący tryb życia, co może jeszcze bardziej przyspieszyć pogorszenie zdrowia fizycznego. Zaangażowanie w aktywność fizyczną. Zachęcaj do regularnej aktywności fizycznej, aby przeciwdziałać spadkowi sprawności. Aktywności te mogą pomóc zmniejszyć ryzyko upadków, urazów mięśni i zerwania więzadeł. Przyczyniają się również do ogólnego dobrego samopoczucia i mogą zmniejszyć ryzyko chorób przewlekłych. Promowanie zdrowia sensorycznego. Utrzymanie dobrej kondycji zmysłów, w szczególności wzroku i słuchu, ma znaczenie w komunikacji i zapobieganiu izolacji u osób starszych. Regularne badania kontrolne i zaopatrzenie w aparaty słuchowe i okulary mogą być dobrym rozwiązaniem. Dbałość o zdrowie skóry. Zajmij się zmianami skórnymi, które pojawiają się wraz z wiekiem, takimi jak zmarszczki i zwiotczenie. Właściwa pielęgnacja skóry i ochrona przed czynnikami środowiskowymi są niezbędne do utrzymania zdrowia skóry, ponieważ skóra odgrywa kluczową rolę w regulacji czucia i temperatury. Wsparcie zdrowia układu mięśniowo-szkieletowego. Zrozum zmiany w układzie mięśniowo-szkieletowym, które pojawiają się wraz z wiekiem, takie jak utrata mięśni i problemy ze stawami. Zachęcaj do ćwiczeń poprawiających siłę, równowagę i elastyczność, aby zapobiegać problemom z postawą i chodem. Zarządzanie zdrowiem układu pokarmowego. Bądź świadomy zmian w układzie trawiennym, w tym spowolnionego metabolizmu i problemów ze zdrowiem zębów.
Promuj prawidłowe odżywianie i opiekę stomatologiczną, aby zapobiegać zaburzeniom trawienia i dyskomfortowi. Wzmocnienie funkcji układu odpornościowego. Należy pamiętać o znaczeniu silnego układu odpornościowego w zapobieganiu infekcjom. Zachęcaj do zdrowego stylu życia, w tym zrównoważonej diety i regularnych ćwiczeń, aby wspierać zdrowie układu odpornościowego. Zdrowie opiekunów. W przypadku osób opiekujących się niepełnosprawnymi osobami starszymi należy pamiętać o potencjalnych zagrożeniach dla zdrowia związanych z opieką. Zachęcaj opiekunów do priorytetowego traktowania własnego zdrowia poprzez odpowiedni sen, odżywianie i wsparcie psychologiczne. Skonsultuj się z pracownikiem służby zdrowia. Zawsze konsultuj się z pracownikami służby zdrowia w celu uzyskania spersonalizowanych porad i wskazówek dotyczących utrzymania zdrowia fizycznego w starszym wieku. Zindywidualizowane plany opieki mogą uwzględniać konkretne potrzeby i wyzwania. Chociaż starzenie się jest nieuniknioną częścią życia, wysiłki na rzecz promowania zdrowia fizycznego i dobrego samopoczucia mogą znacznie poprawić jakość życia osób starszych. Rozumiejąc zmiany zachodzące wraz ze starzeniem się i wdrażając odpowiednie strategie, zarówno osoby starsze z niepełnosprawnością, jak i ich opiekunowie mogą współpracować na rzecz zdrowszej i bardziej satysfakcjonującej starości.